Ale no nie wiem, nie chce mi się, ale dobra. Masz z czego kąpielowe? Nie mam, ale co tam. Chodź. O, Marta powiedziała, że ci mogę przyjść na noc. Pa. Marta czy kto? No dobra, idę się przebrać. Hm. Taka z niej koleżanka. Dobra. To ja lepiej torbę już nie chcę być. Bo nas wywalili prawie. Czego płaczecie? Wygnali nas stąd, jedziemy do domu. Szkoda. Posłuchaj, dzieci w ogóle. No wiesz. Dzieci no jakby nie bawiły się, bo byliśmy tam tylko prawie jeden dzień. To im chyba jest trochę szkoda. A więc musimy zrobić coś takiego, żeby przyjechała ciocia z wujkiem. No w sumie dobry pomysł. Ale byśmy zrobiły taką wycieczkę. Nie wiem, gdzie na wycieczkę jeszcze, ale to będziemy planować na przykład. No i pojedziemy do, do wesołego miasteczka tego typu. No te takie rzeczy, no. Mhm. No, a więc dzwonię do nich. Bo już twoje okulary się tu walają. Już je tu. Halo? Tak, czy byście mogli przyjechać gdzieś tak na jakieś dwa prawie tygodnie do nas, tak, żebyście przyjechali? Dobrze, dobrze. No, a kiedy? Yy, no w sumie możecie za pół godziny. No, to pa. Dobra, przyjadę za pół godziny, dwa tygodnie. Czy ja słyszałam, że ciocia przyjedzie z wujkiem? Tak, na dwa tygodnie. Eee, to ja lepiej... To coś zamykam na klucz i nie wychodzę z tego domu. Z pokoju. Jezus Maria. Dzieciaczki! Patrzcie, w ogóle Lilusia podrosła. Ym, no. Ciocia i wujek przyjeżdżają na dwa tygodnie. Jupi! Jupi! Mhm. Możecie iść powiedzieć Amelce. Dobrze. A w sumie nie chce mi się iść, to napiszę jej.
Jezu, Amelka, Amelka, ciocia i wujek przyjeżdżają na dwa tygodnie. Wysła. No a więc przyszedł i powiedział, o, mama ci się psa. Jezus, Amelka, ciocia i wujek przyjeżdżają na dwa tygodnie. Boże, czy jeśli nie chce iść? Dobra, piszę. Aha. Gadam teraz z Oliwką, Boże, Oliwką, Olgą. I nie pisz pa. No. A więc jak już zaczęliśmy o tym gadać, to on do mnie podeszedł i rzucił na mnie kawę. Mhm. A już musisz kończyć. Pa. Za pół godziny przyjadą! To ja muszę się jakoś kurde uszczelić, bo się boję mojego wujka, więc muszę odszczelić sobie jakieś piękne ubranie. Co my tutaj mamy? A, będzie. Odszczelę się tak jak wujek ciocia przyjeżdżają. Nie wiem, czy tu miałam opaskę, ale raczej nie. No jejku, nic nie widzę prawie, ale dobra. Kwiata sobie założę. Oliver mówi, że tak ładnie wyglądam. Nie wiem. W ogóle jak widzicie, teraz u mnie jest taki czysty porządek, że tu nie ma znów porozwalanych rzeczy. <laughs> Jest u mnie czystość. Po prostu mogę sobie tutaj siedzieć tutaj. To jest moja forteca teraz. Boże święty, dzwonek do drzwi. Idę otworzyć! Ryszard! Mogłeś kurde inne walizki kupić. No, muszę mieć z tą walizkę niestety. Boże. Już otwieram, Boże! Po co mi kluczek są drzwi? Siema! El! Chociaż w końcu jakaś normalna dziewczyna przyjechała. Am, Amel, Boże, Amelka! Hej! Boże święty, hej Zuzia! Hej. Co tam? A nic. My się tu rozsiądziemy! To może lepiej pójdźmy do mojego pokoju. Okej. To jest mój pokój. Fajny jest bardzo. Dzięki. Dobra, e, no to to są moje ciuchy. Tak mało ich masz? Babo, co ty palato? Dużo. No jednak dużo. Czego ty masz okulary? No bo niestety mam... A mam coś dla ciebie. Okulary przeciwsłoneczne. Jakie śliczne. Chowam do mojej kolekcji. Fajną masz kolekcję. Widziałam to ostatnio w sklepie. Mhm.
To są z tej nowej kolekcji. I patrz, jakie mi w ogóle rodzice wdzianka kupili. To są moje nowe wdzianka. I jeszcze jestem w tym nowym wdzianku. No w tych nowych ciuchach, pa. Ale ładne są te ciuchy. No też je lubię. A to jest moje ulubione. Fajowo ty wyglądasz. Twój kwiatek. No, jadę za niedługo kupić sobie nowe okularki takie przeciwsłoneczne. A dziś ma przyjść kurier z moimi okularkami. Uuu, fajnie. Dzień dobry. O, y, dzień dobry. Dzień dobry, no poproszę. Dzień, y, do widzenia. Nieważne. <gasps> Moja ko... Na czym ty to zamawiasz? Na Temu. Aha, ostatnio widziałam filmik na YouTubie, jak robisz zakupki z Temu. No, zakupki z Temu. Mhm. Moje okulary. O. Kurde, nie zmieszczą się wszystkie. A, to nieważne. Przecież mogę się gdzieś indziej je położyć. Ty w ogóle, wy w ogóle tu na dwa tygodnie przyjeżdżacie, ale fajnie. No, będziemy razem spać na tym łóżku? No tak, przecież się nie zmieścimy gdzieś indziej. Już nie dam, żeby spała, kurde, na podłodze. No dobra, fajne, nawet masz łóżko. A, Jezus Maria. Mm. Idziemy do mojego brata Oskara. Wiesz co, on mi się podoba. E, dobra, nieważne. Mm. E. Hej, ładnie dziś wyglądasz, ładną masz pasemka. Uuu, ktoś tu się zarumienił. E, idziemy stąd? Co się odwaliło? Boję się. Kobieto. Ech, ładnie przybiora się dzisiaj. No, kupiłam coś mojej Amelce. Amelciu, kupiłam coś. O Jezu. O, dziękuję, to są to z nowej kolekcji. Tak, to są z nowej kolekcji ciuszki. A gdzie jest ciocia i wujek? Na dole. To tam pójdziemy. Mhm, to też pójdziemy. Mogę odłożyć tutaj te ciuchy z windy? Pewnie.